No witam. Mamy tu taką maszynkę. 12 motogodzin za mną. Powiem to tak. No sprzęt jest naprawdę czadowy. Robi świetną robotę. Zobaczcie, co tu mamy. Drzewka, jakieś knie, jakieś chaszcze, wszystko tu jest. Śmieci też się zdarzają, chociaż nawet nie. Ale mimo wszystko no sprzęt radzi sobie wybornie. Tu są górki. Z górki na pazurki, skosy, wszystko radzi sobie przepięknie. Mieli. Tak jak każda bijakowa niestety, kurde, jak jest duży, duży badyl, to czasami zostanie takie coś, o. Ale no to nie jest grzech, bo to nie było koszone nie wiem ile lat. Więc to są badyle zdrewniałe. No ogólnie pięknie czyści, wjeżdża na gałęzie, nic się nie dzieje. No zdolność wspinania się też świetna. No wszystko pięknie, ładnie. Nożyki wykosiłem nią. Ile nią wykosiłem? No myślę, że nie wiem, z 6 hektarów wykosiłem na pewno. I nożyki. W tym wkręciłem druta jakiegoś tam. I nożyki, proszę Państwa, wyglądają tak. Więc myślę, że są naprawdę z dobrego materiału. I myślałem dorabiać te nożyki, ale nie będę ich dorabiał. Kupię oryginały. Gadałem z panem Piotrem Adamkiem z kosiarka.pl. Pozdrawiam serdecznie, fachowy gość. Co prawda musiałem poczekać długo na tą kosiarkę, no ale to nie z jego winy, po prostu no fabryka ma problemy, nie wiem, covidowe, kryzysowe. Ogólnie teraz jest problem z tym wszystkim. Miał być silnik 810 Vanguarda. Niestety trzeba było zejść troszkę niżej na 724 cm3, ale powiem, że radzi sobie świetnie i kurczę, w sumie to nie wiem, czy coś by dało, gdyby ten silnik był jeszcze większy. No nie ma żadnej zmuły, nic się nie dzieje, trawę kosi bardzo szybko. I jaki jest czas koszenia? No na przykład wczoraj 35 arów, no też takiej trawy już porośniętej z krzakami wykosiłem w godzinę 20 minut bodajże, albo tam godzinę 30 minut. W każdym razie, no to było też ciężki teren, może nie aż tak jak tutaj, bo tutaj trzeba omijać to wszystko, te drzewa, no i trzeba dużo manewrować, to się traci czas. Tam było pole równe i po prostu się jechało po tych krzaczorach. No ale też były drzewka, nie drzewka, wszystko chremdoli, nawet się nie pyta. Bardzo fajnie jedzie.
Powiem to tak, miałem jeszcze Apacha Oleomaka, znaczy mam cały czas. No i w przeciwieństwie do Oleomaka, no to to jest piorunująca różnica, jeśli chodzi, kurczę, o prędkość. No niestety ta linka też mogłaby pójść gdzieś indziej, bo o widzicie, o, dostała z bańki jakimś krzakiem i już ją przegięło. Widzicie? Nie za fajnie, no a mimo wszystko działa. Ale no trzeba będzie to zaizolować, żeby tutaj się nie dostała jakaś woda, bo potem będzie problem z tym. No ogólnie sprzęt jest bardzo fajny, bardzo drogi, strasznie drogi, nie wiem dlaczego taki drogi, znaczy się no już chyba wiem dlaczego, no. Bo po prostu to jest kosiarka do wszystkiego, do każdego terenu, bo niską trawę kosi bardzo ładnie. No jak to bijakowa z nożykami, no po prostu fajnie kosi, nie zostawia żadnych tam utłuczonych traw, nie wiadomo czego, tak jak ten Apache, bo Apache ma śmigiełko z tymi wahliwymi końcówkami. One są też dobre, dobre są do gałęzi grubszych, bo fajnie je rozbijają, ale mimo wszystko ta jakość koszenia jest dużo gorsza. Już nie mówię o tym, że no właśnie jest dużo wolniej, bo się tam jest 92 centy, z czego jakieś 10 centów traci się na koło, tak jakby na taką zakładkę. Także jedziemy 80 centymetrami, a tutaj śmiało mogę powiedzieć, że praktycznie całą tą szerokością jedziemy. No może tam gdzieś ginie te 5 centymetrów, jak to z każdym, na każdej kosiarce. No to mamy 1,5 m, no i zdaje się, że można szybciej troszeczkę jechać. Więc no jest kolosalna różnica, jeśli chodzi o prędkość. Ze spalaniem wydaje mi się, że pali coś koło 4 litrów na godzinę, co całkiem nieźle to wychodzi, bo przez tą godzinę, no mówię, jeśli się nie ma takiej katastrofy do koszenia, spadaj. Jak się nie ma takiej katastrofy do koszenia, to naprawdę można śmiało w tą godzinę, kurczę, wykosić. No dużo, dużo można wykosić. Mówię, pierwszy mój test na takiej naprawdę fajnej trawce, o takiej ja wiem, o może gdzieś dotąd, albo może i dotąd, to było 20 arów w 23 minuty, więc naprawdę szybciutko. No mówię, zasuwa, zasuwa. Świetnie się wspina. Blokada dyfru. Panie Piotrze, pan powiedział, że kosiarka ciągnie na dwa koła, a po załączeniu tej blokady ciągnie wtedy na 4. To jest chyba nieprawda, ona chyba cały czas ciągnie na 4, a to blokuje dyfer z tyłu.
Więc taka mała korekta, ale to jest nieważne, to są takie tam szczegóły. W każdym razie naprawdę świetnie sobie radzi. Zobaczymy, jak z awaryjnością. No, widzę, że napęd jest chyba ten sam co w Apache'u. Przód i tył. W Apache'u nic kompletnie z tym się nie dzieje. Zrobiłem już nie wiem, ile tam zrobiłem tym Apache'em, ale trochę pojeździłem. Zresztą ja go kupiłem używanego, już jeżdżącego wcześniej i nic się z tym nie działo. Te napędy są naprawdę bardzo dobre, bardzo fajnie to jeździ, bardzo fajnie się to wspina. No naprawdę, to jest taki czołg nie do zatrzymania. Co jest lepsze tutaj? No lepsze to jest to, że to jest całe metalowe. Tutaj jest naprawdę mocna konstrukcja, taki mały czołg, ja się śmieję, że to jest. No i w sumie trochę w tym racji jest, no bo raz, że przejedzie po wszystkim, dwa, że no kurde łamie naprawdę, naprawdę grube drzewka nawet sobie daje radę z tym. No nie chcę przesadzać, bo szkoda, żebym coś urwał, bo z tymi częściami może być problem, nie dostanę tego od razu. Ale naprawdę fajnie to jedzie. Naprawdę polecam. Myślę, że to jest no droga kosiarka, aczkolwiek jeśli chodzi o usługi i w ogóle jeśli chodzi o branżę taką jakąś zieleń, to się zwróci, bo to musi zarabiać. No i pracuje nieraz w ciężkich warunkach. No niestety, no nie wiemy, co jest w takiej trawie. Wjeżdżamy na działkę do klienta i on sam w zasadzie to nie wie, czy bardzo często, co ma na takiej działce. No taka działka, kupił to gdzieś tam, no było zarośnięte, skąd on może wiedzieć, co tutaj jest? Przecież nie przejdzie, kurczę, całej działki na piechotę z nosem przy ziemi, zobaczyć, co tam w tej trawie piszczy. No są różne niespodzianki. O, na przykład tutaj ktoś sobie wywalił już dawno, dawno temu, to musiało być bardzo dawno temu, jakieś tam śmieci, to już zdążyło wrosnąć w ziemię. No ale no objeździłem to, no niestety jakaś dziadyga musiała się tutaj wypróżnić ze swoich odpadów, no bo oczywiście nie można, kurczę, pomyśleć, żeby to gdzieś zutylizować w jakiś ludzki sposób. No a tam jakieś butelki plastikowe. Ogólnie działka ta nie jest zła, ale jest pełno wybojów. Wybojów po dzikach. O! Widzicie to? To jest utrapienie tej działki, że mam mnóstwo takich... O, zobaczcie, tutaj cała noga wchodzi. No nie jest to przyjemne do koszenia. Ale mimo wszystko, no zobaczcie, jaka jest różnica. No bo krzaki obok, a tutaj, no to jednak zrobiło robotę, nie?
No i właśnie, i takie coś, no. To są jakieś pozostałości po drzewkach. No mówię, daję radę, naprawdę polecam. I polecam naprawdę. Może to jest jakaś głupia kryptoreklama, może no po prostu polecam ten sklep, bo jest naprawdę, pomimo tego, że naprawdę długo czekałem na tą kosiarkę, to cały czas był świetny kontakt, można z tym panem naprawdę sobie dobrze pogadać. No, zna się na rzeczy, sprzedał takich dziwnych kosiarek już naprawdę sporo. Widzę jego inne filmy, widzę, że ma doświadczenie w takich właśnie dziwacznych wynalazkach, to takich, które nie są spotykane na co dzień. No i co? No to może przejadę się tym. Zobaczycie, jak to wygląda z pozycji operatora. No może to nie będzie zbyt profesjonalny film, no bo muszę to trzymać jakoś, kurde, w ręce ten telefon. Ale tu i tak jest lepiej. A, co jest jeszcze właśnie istotne. I w Apachu Oleomaka mamy przód, tył tutaj. I trochę mnie to męczyło, ta ręka. A tutaj przód, tył mamy w nodze. Według mnie dużo lepsze rozwiązanie. Mogę kierować jedną i drugą ręką. Nie męczy mi się ta, nie męczą mi się tak ręce, jak od tej wajchy tutaj. Od tej wajchy potrafiłem mieć zakwasy czasami. Jak było naprawdę dużo takiego właśnie cofania, podjeżdżania, cudowania. No jak się coś chce przekarczować, to czasami tak trzeba się pobawić. No i właśnie wydaje mi się, że to jest dużo lepsze rozwiązanie. Tak bardziej można czuć tą maszynę. No ale to jest tylko takie moje zdanie, bo każdy tam ma jakieś inne, w jakimś celu robią to ten napęd tutaj i widzę, że w wielu maszynach tego typu właśnie on występuje po prawej stronie pod ręką. No jest to też w pewnym sensie wygodne, ale na dłuższą metę nie wiem, mi bardziej pasuje tutaj jednak w nogach i ja sobie to cenię. No dobra, dość tego gadania. Aha, co jest jeszcze istotne w tej maszynie? Jest istotne, że tu to kosisko jest pływające, że można go ustawić i ono się poddaje na... O, nie wiem, czy to widać. O, widać może. Ono się poddaje, jak najedziemy na jakąś przeszkodę, a w Oleomaku i w innych tego typu karczownicach no nie zrobili tego. Chyba się zdaje się, że w AS Motor jeszcze jest pływające kosisko, nie pamiętam w jakim modelu. W każdym razie no jest to dużo, dużo lepsze rozwiązanie, bo nie ryjemy tym W darń. Czasami tak bywa, że właśnie jest jakaś mulda albo coś takiego, no to to kosisko jednak się uniesie, a nie zaryjemy tym. No oszczędza to noże na pewno. No jest to na pewno takie kulturalne, kulturalniejsze niż tego brak, co nie? Także na takiej zasadzie. Dobra, koniec gadania, jedymy. Odpala się to tu. Aha, jest jedna wada tego silnika. Wada tego silnika jest taka, że czasem zdarzy się, że nie odpali za pierwszym razem, nie wkręci się na obroty i go zaleje. I już wtedy, jak go tak zaleje, to nie ma opcji, żeby go zapalić, bo jest zalany i koniec, nie? Ale ja już wymyśliłem na to patent. Biorę sobie tutaj ten wężyk, muszę to przerobić, po prostu muszę tu zrobić kranik. Zginam ten wąż, to tak na szybko ja to mówię, muszę to zrobić, to jest tylko taka partyzantka. Zginam ten wąż, zamykam dopływ paliwa i kręcę, aż to paliwo się przepompuje i po prostu jak odpali, puszczam wężyk i działa. Ale to już zauważyłem, kilkukrotnie mi się to zdarzyło. Dlatego mówię, no taka mała wada tego silnika. Tak to na razie jeszcze nie widzę żadnych wad. Działa sobie bardzo fajnie, bardzo równo sobie pyrka. Czuć, że jednak jest chyba ma większy moment od Vanguarda 23 HP. Tak mi się zdaje, bo właśnie miałem wątpliwości co do tego silnika, ale nie jest źle. No zobaczymy. Dobra, miałem przestać gadać. Do dzieła. Procedura. Do góry. Ciach. I działa. Dobra, mamy trójeczkę. Załączamy kosisko. Założę sobie rękawiczkę. I jedziemy. No niestety trochę trzęsie. No mamy tu jakieś drzewka, nie drzewka. Jak widzicie, pięknie sobie radzi. Tu jest górka. O, teraz się grzebiemy, prawda? Patrzcie. Jedno koło, drugie koło. A teraz ciach i jedziemy. I nie ma opcji, żeby on nie ruszył. Mówię, jak czołg. Teraz mamy tutaj niezły skos, tego nie widać. Ale naprawdę sobie radzi. Nie jest to zbyt mądre jechanie jedną ręką, Na tym wzniesieniu, bo tu jest duży przechył, tego nie widać, ale naprawdę na tej kosiarce czuję się pewnie. Nie boję się, że to się przewróci. No nie wiem, co by się musiało stać. Prędzej się zsunie po górce niż się przewróci. No ale nie chciałbym tego sprawdzać. No. Wszystko ze zdrowym na zdrowy rozsądek. Zobacz. No to jest... To ma jakieś, nie wiem, z 2 metry. Coś koło tego. No nie ma problemu. Wjeżdżam w to. Wiadomo, jak jest takie długie, to trzeba troszeczkę wolniej jechać. O, a co my tu mamy? O, pniaka mamy. Widzicie? Nie zauważyłem. To nawet nie... No tak, pniak. No i zobaczcie, co się dzieje. No radzi sobie ta maszyna, naprawdę bardzo dobrze sobie radzi. Z każdymi chaszczami. Tak. Tu mamy dużo drzew. No niestety, no krzaki, gałęzie, muszę to troszeczkę poomijać wszystko. Co jest jeszcze świetne w tego typu sprzęcie? No zobaczcie, no. No czym tu wjedziesz? No traktorkiem nie wjedziesz, no bo byś się nie zmieścił, a to ja. No tam jest pniak niestety. No niestety pniaków nie przeskoczymy tą maszyną. To chyba, że są małe. Ale uszkadza się ta maszyna. Na paczu urwałem kiedyś drążek kierowniczy na pniaku. Dlatego już teraz tak no, z czuciem koło tych pniaczków niestety trzeba uważać. O, mieliśmy pniaka właśnie, ale malutki był. Spokojnie przejechaliśmy. Nie ma problemu. Takie przeciskanie się jest naprawdę dobre. Ta maszyna jest naprawdę dobra do przeciskania się, do jeżdżenia po krzywym. To jest super. O, widzicie, tu są jakieś gałęzie. Przejedziemy to. O, tu już jechałem. O. No coś tutaj nie bardzo. O, jak to nie bardzo. Jedziemy. Dalej jedziemy.
Ciach. No co jeszcze? Ten napęd jest naprawdę bardzo mocny. Nie wiem ile by można było nawalić na przyczepę, ale czuję, że naprawdę duży ma uciąg ta kosiara. Zwłaszcza jak się włączy tą blokadę, to jest... No wyłazi z każdej opresji właściwie, nie? No i tak wygląda 3 hektary wykoszone. No mówię, między drzewkami, między takimi różnymi, no niezbyt sprzyjający teren. No ale sami widzicie, bardzo fajnie wykoszone. Właściwie tu już nie będę się mordował. To już następnym razem będziemy kosić. No i taka to jest właśnie kosiareczka. Tu jest taki na nogę chyba ząbki, ale szczerze mówiąc jakoś zawsze mi się ta noga tu podwija. No ale jest dużo miejsca właściwie. Bałem się, że będzie mało miejsca, jak tak siadłem na to. Takie proste plecy miałem. Myślę sobie, kurde, będzie niewygodna ta maszyna. Bardzo prosto się siedzi. Tak siadłem, jak taki przykurcz tutaj. Myślę sobie, mało miejsca. Ale w sumie to chyba to jest też przemyślane, bo ten fotel działa jak taki kubełek. Bardzo fajnie trzyma na nierównościach. Co prawda rzuca, no rzucać rzuca. Co jeszcze? Dostałem maszynerię z dwoma barami z tyłu w koła. To jest za dużo. Strasznie rzuca. Trzeba opuścić tak do 1,2 i wtedy jest super. Koło też nie jest jakiś zapęd, a jest zupełnie inna jazda, jest zupełnie przyjemniej. No i co tu jeszcze powiedzieć? O, a tutaj zobaczcie. Wykosiłem ten kawałek kiedyś tam, bo wracałem z jednej roboty, myślę sobie, zacznę sobie. Wykosiłem i zostało to na noc. Zobaczcie, co tutaj zrobiły dziki. Patrzcie, co tu się stało. Przecież to wygląda, jakby ktoś broną talerzową tutaj wjechał. Istny dramat. No inwestor na pewno nie będzie zadowolony z takiej akcji. Ogólnie rozpanoszyły się stworzenia. Nie tylko tutaj, u mnie pod domem też. Kiedyś wracałem z żoną w nocy i na naszym podwórku, właśnie do takich jabłek, zgraja, nie wiem ile ich było, 30, może 40 w jednej zgrai. Jesteśmy jakieś 30 kilometrów dalej. Nie, no może nie 30, ale 25 od mojego domu.
I widzę, że tu jest to samo. To nie był jeden dzik, to musiało być naprawdę sporo dzików, bo co kawałek tu też, ale tutaj trochę, a jeszcze wracając do kosiarki, to trochę kosiarką zarównałem to. Ja wiem, że to trochę niszczy noże, ale bardzo fajnie równa i tam dużego jakiegoś zużycia nie zaobserwowałem. Można trochę porównać teren po dzikach. No i co miałem mówić? Wydaje mi się, że tych dzików jest po prostu za dużo, ale no nie moja w tym rzecz, może się nie wiem, ze wsi jestem, nie znam się, ale coś tu jest nie halo, bo kurde, zaczynają mieć lepiej niż ludzie, więc no nie wiem, taki mój postulat, że może tych dzików trochę mniej, a więcej kiełbasy, no ale dobra, nieważne. W każdym razie maszyna sobie jedzie. Aha, jeszcze to jest istotne. Jak się jeździ w lesie, to co jakiś czas trzeba się do tyłu obejrzeć, bo ten wiatrak jednak przyciąga do siebie liście. No i trzeba je zdmuchiwać, żeby nie przegrzać silnika, zwłaszcza że jest nowy, no byłoby szkoda, prawda? Także troszeczkę na razie trzeba go oszczędzać. No i tak, wykoszone wszystko, bardzo ładnie kosi, naprawdę fajnie to kosi. Można kosić w dużych przechyłach, nie ma strachu, że to się przewróci. No to jest naprawdę profesjonalna maszyna. Nie ma zbędnej elektroniki. Nie ma zbędnej elektroniki, co prawda ja sobie dorobię do niej tu halogen i gdzieś tam pewnie z tyłu też halogen, tylko właśnie jeszcze nie wiem, może tutaj gdzieś, żeby sobie zwisał, żeby jednak był pod ramą, żeby go chroniło. No, boję się, że go zostawię na gałęziach, ale no cóż, zaryzykować trzeba, bo czasami zdarza się robić do późnych godzin nocnych i nie ma oświetlenia, ale no to chyba nikt nie planował robić tym sprzętem po nocach. No ja też za bardzo nie, no ale czasem się zdarza. Nie ma zbędnej elektroniki, napęd jest mechaniczny, co jest bardzo dobre, bo na przykład taki sprzęt Rider Husqvarna PT, o Jezu, zapomniałem jak to się nazywało. W każdym razie jest taki Rider Husqvarny i on ma ten napęd już na jakichś tam przekaźnikach. No i nie bardzo to wszystko jest do naprawy samemu. No a tutaj przede wszystkim tu nie ma co naprawiać, bo to się za bardzo nie chce psuć. A jak już się zepsuje, no to to jest mechaniczne. Jest bardzo dużo zakładów, które regenerują tego typu napędy. Nawet w Rzeszowie mam zaprzyjaźniony serwis, który na pewno by się podjął naprawy czegoś takiego. Tu pozdrawiam całą ekipę z Rejtana, z Husqvarny. Naprawdę fajni ludzie. Też się bardzo dobrze znają na takich tego typu urządzeniach. Polecam. No i co jeszcze? No i zobaczcie, tutaj sobie tak to wygląda.
Co prawda nie podoba mi się tutaj system tej ochrony napędu, bo właśnie o tym drążku mówiłem, to właśnie zostawiłem kiedyś na pniaku w Oleomaku. To powinno być, kurde, jednak moim zdaniem jeszcze coś tu przybudowane. No fakt faktem zginąłby może wtedy prześwit, ale aha, oj patrzcie, guma. Urwałem ją dzisiaj niestety zgubiłem tą gumę, leży gdzieś tam. Te gumy, no to często, gęsto niestety giną. <clears throat> Nie wiem, czy jakieś łańcuszki zdałyby lepiej egzamin. Nie sądzę, po prostu no to trzeba się z tym liczyć, że tam to wszystko haruje po tych krzakach i w pewnym momencie można to zgubić, ale to nie jest problem, można sobie to z czegoś tam dorobić. No i co jeszcze? No ważne, żeby pilnować, kurczę, tego wszystkiego. Dmuchać na filtry, dmuchać na właśnie tutaj. Bardzo, bardzo często trzeba właśnie przedmuchiwać to, bo praca w takim dużym zapyleniu z bijakiem, wiadomo, no teraz jest wilgotno, bo to jest jesień, był deszcz, ta trawa jest wilgotna i nie ma takiego problemu, ale zdarzało się, że wjeździć w naprawdę konkretnej pylicy, no i wtedy to wszystko się tam zapycha. W Oleomaku, no mówię, to jest bardzo zbliżone, te Brigsy to są wszystko chyba bardzo zbliżone, te silniki do siebie, one się tam różnią jakimiś detalami, aczkolwiek no to jest ta komercyjna seria, myślę, że ona też ma rozwiązania zbliżone do Vanguarda. Bardzo dobre silniki, naprawdę bardzo fajny silnik, no ale no, z tamtym miałem kilka problemów, wydmuchało uszczelkę, to był Vanguard 23 HP, on się tam nazywa. Wydmuchało mi uszczelkę spod głowicy. Prawdopodobnie była to wina wydmuchanej uszczelki spod wydechu. No i po prostu bardzo gorące powietrze biło na tą całą głowiczkę i na to wszystko i chyba doszło do przegrzania. No ale poskładali mi to właśnie tam w tej husarnie na Rejtana w Rzeszowie i wszystko sobie cyka jak zegareczek, bez żadnego problemu. Ogólnie te silniki są bardzo wytrzymałe. Dostawał w dupę, nie wiem jak ten, no ten będziemy go testować, no ale trzymam kciuki i wydaje mi się, że jest to zbliżone do tamtego. Bardzo dostawał w dupę ten silnik, naprawdę zero, zero litości. I działał cały czas, działa cały czas, z żadnych